Witam widzowie, to jest druga próba podjęcia challenge'u od Marka w sumie, żeby zrobić takiego one-shota. Jezu, jak tu jest głośno. Żeby zrobić takiego one-shota z pójścia do sklepu, zrobienia zakupów i gadania do kamery przez cały czas. Mamy godzinę dosyć późną, bo mamy godzinę 4:36. Ja wróciłem dopiero do domu, no i tak to więc mniej więcej wygląda codziennie. Że wracam około 4, montuję do tej 6, 7, no i idę spać <laughs> do nastej. I później się borykam z problemami egzystencjalnymi, że przespałem dużą część dnia, a jestem w Japonii. Tylko że wtedy przypominam sobie po chwili dopiero, że całą noc tak naprawdę coś robiłem. I już nie mówię o tym, że montowałem film, jest zmontowany. Ale dzisiaj tak niestety nie jest, bo było dużo misji. Miałem... Kuźwa mać. Przysięgam, że nie było cięcia teraz, tylko mi się kamera wyłączyła, więc nie zaliczamy tego. No, znaczy będzie cięcie, bo kamera się wyłączyła, ale już ją włączyłem z powrotem. Aha, miałem dużo misji, bo musiałem oddać samochód. No i nie mając samochodu jestem trochę uzależniony mocno od innych ludzi. I byłem na tyle uzależniony od innych ludzi, że nie miałem jak wrócić z tego tasu, wiedząc, że po tasie będzie się działo coś fajnego. I coś fajnego mam na myśli... No i mniej więcej tak to wyglądało, że pojechałem nagrywać i nie miałem ze sobą ani komputera, ani nie miałem jak się dostać do domu, ani nic. I no <laughs> miałem dużo szczęścia w ogóle, że dotarłem dzisiaj na chatę, na Kawasaki, bo o mało bym nie skończył w Chibie, która jest no z 2 godziny ode mnie. No ale w sumie za godzinę pociągi już jeżdżą, więc pojechałbym do Chiby. Pewnie 5:30 bym był w Chibie i wsiadłbym w pociąg, no to około 7 może bym był w domu tutaj. No to domyślacie się, że jakbym wrócił do domu o 7, to już miałbym tylko godzinę, żeby zmontować vloga. A mega lipa by była, gdybym przestał vlogować. Znaczy, gdybym przerwał passę daily vlogów na 28 dniu. Jakby <laughs> chociaż ten miesiąc fajnie by było zahaczyć i po miesiącu zrobić sobie dopiero przerwę, a nie kurde 2 dni przed. Ale na szczęście wróciłem Spojrzałem na materiał z Tasu, no i uznałem, że jest go dosyć sporo. I jest to dosyć dobry materiał, więc nie chciałbym go montować na odpierdziel. A że jest wcześnie rano, już można powiedzieć, że prawie że wcześnie rano, no to nie będę siedział teraz do 8 i na szybko tego montował. No bo jakby mija się to z celem, nie? Nie chcę wam dostarczyć gównianego materiału, tylko po to, żeby wam dostarczyć materiał, żeby było daily. Dlatego jesteśmy pod Family Martem, pod domem i idziemy po herbatę. Może jakieś witaminki byśmy wzięli? Nie jestem pewien co, ale muzyczka wali. Chociaż witaminę C już dzisiaj spożywałem, to może nie trzeba. Co my możemy potrzebować do zmontowania tego filmu? Jeść na pewno nie chcę, bo się obżarłem już dzisiaj. Tam jest herbatka. Wiem, co możemy potrzebować na dobry sen. Oprócz herbatki przyda nam się jeszcze... O! To nam się jeszcze przyda. To nam pomoże się wyspać. A celem dzisiejszego wyjścia do Family Martu, takiego właśnie, było to. Moja ulubiona herbatka. Chodziła. Trzeba będzie kliknąć. Jest. Cardo. Credito. No, no, no. No, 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 no. Arigato. Zawsze pytają o tą siatkę, nieważne jak weźmiesz tą rzecz, nawet to cię pytają. Ciekawe, czy mi przejdzie. Chyba przejdzie. Dobra, chyba przeszło. Przeszło? Przeszło. Okej. Arigato gozaimasu. Dobra. Czekajcie, skitram to sobie. Elegancko. Dobra, jestem już z powrotem. No, więc dużo się dzieje teraz. Po prostu dużo, dużo materiału zbieram. Mam <laughs> nagrania z tego, gdzie teraz byłem, co przed chwilą widzieliście. Mam jakby nagrania z Tasu, które też nie wiem, kiedy zmontuję. Najlepiej by było, jak teraz sobie... O! Fuck. Czekajcie, mikrofon przestawiam jeszcze.
O. Dobra. Teraz, żeby nie było słychać hałasu z ulicy, to musiałem przestawić mikrofon, znaczy kierunek, żeby zbierał porządnie, bo mój zajebisty mikrofon, z którego jestem mega dumny, ma opcję wybierania kierunków, skąd ma zbierać dźwięk, więc dlatego też mnie zawsze tak dobrze słychać. Ale materiał z TAS jest dosyć ponętny. W tym roku powiem wam, że dużo się dzieje, jest dużo ciekawych rzeczy i dużo rzeczy, które mi się podobają. Mimo że ja nie jestem jakimś gościem, wielkim fanem targów i jakby lubię, jak się coś dzieje. Średnio przepadam za targami, bo po prostu na targach, nie wiem, jest ten tłok taki, wait, jest ten tłok taki, mało co idzie zobaczyć, mało co idzie nagrać i jakoś zawsze choruję po targach. Nie wiem przez co. No ale ogólnie jest super. Wiadomo, zawsze trzeba jakoś ponarzekać, ale jutro znowu tam jedziemy, bo myślałem, że się wyrobię w jeden dzień i uda mi się wszystko zobaczyć, no ale niestety się spóźniłem, dosyć późno tam dojechałem i nie zobaczyłem zbyt wiele, znaczy zobaczyłem wiele, wiele nagrałem, ale na przykład nie zrobiłem zakupów, bo bardzo chciałem zrobić zakupy, bardzo chciałbym kupić jakieś partsy do S13. Na pewno poluję za kierownicą, z jakimś odsadzeniem fajnym i na pewno poluję za pasami, bo no mam fejkowe takaty od zawsze, ale ta zieleń mi tam średnio siedzi i szukam czegoś zapinanego po prostu na środku. Jeżeli chodzi o zawieszenie, no to wszystko mam i na pewno chciałbym nowy gwint, ale niestety z tego co wiem, gwintu się nie da zabrać, ponieważ ma gaz w środku i nie pozwalają zapakować tego do walizki. Chociaż nie wiem, czy chciałbym go pakować do walizki, bo jakbym go zapakował do walizki, to on by ważył wtedy tyle, że... X8. Ważyłby tyle, że pewnie już bym nic innego nie wziął. Dlatego taki mini zestawik jakieś sobie skomponuję, żeby zabrać rzeczy typu właśnie radyjko. O, odkąd tu jestem, to poluję na jakieś fajne radyjko, bo w S13 brakuje jakiegoś dobrego radia. Jezu, jakie ISO jest. Czemu to jest tak wszystko poprzestawiane? Obrzydliwy ten obrazek będzie. No ale dobra, no. Ważne, że nie przerwiemy tej passy takiej. Bo jakbym przerwał passę vlogów, znaczy uploadowania filmów po 28 dniach tej męczarni. No bo nie ukrywam, fajnie się to robi. Mega zajawa. Zajebisty odbiór od was. Zajebiste wsparcie.
Ale jest to męczarnia. <laughs> Jakby w dzień w dzień montowanie tych filmów, już mi to po prostu zbrzydło. I po prostu liczę, że tego 30 dnia zrobię sobie chociaż dzień przerwy i zrobię sobie znowu jakiś zapas dni. Dlatego doszedłem już na chatę. Jacher śpi w domu, więc nie będę go budził. Mój współlokator, raczej ja jestem jego współlokatorem. Także idę zmontować to, co teraz nagrałem. Wybaczcie widzowie, że jest taki przerywnik, ale to dla waszego dobra i dla kontentu, który możecie sobie oglądać. Po prostu, żeby był lepszy i ciekawszy, a nie taki zrobiony na odpierdziel. Także dzięki za wysłuchanie mnie i pójście ze mną do sklepu. Jak widzicie, to jest fajne w Japonii, że jest 4:30, a ja mogę iść do takiej żabki właśnie i kupić sobie co tylko zechcę. Jeszcze raz. Dzięki za oglądanie i widzimy się jutro. Peace!